Dorwała mnie jakaś chora ambicja, może słomiany zapał. Nie wiem, może sobie gitarę kupię i będę sobie grał. Zrobiłem taki układ, to jest taki fuzz gitarowy z regulacją wzmocnienia tego właśnie efektu oraz regulacją tonu tego efektu, no i głośności na trzech potencjometrach, dwóch tranzystorach. Najlepiej gdyby to były tranzystory germanowe, ale oczywiście nie mam takich, więc zastosowałem tranzystory stare CEMI BC107 i BC108. Nie miałem dwóch 107 albo dwóch 108. Jeszcze można by było zastosować BC550 lub 2N39 albo 3804, 30 chyba 8 albo 3304, nie pamiętam już teraz. I to działa dosyć. Ta LED dioda, ona lekko się żarzy, jak jest włączone. Napięcie do... To jest ta dioda. Do wtyczki. Jeszcze bez włączenia nawet foot switcha, gdzie po foot switchu efekt jest włączony albo jest ominięty efekt, czyli gniazdo wejściowe z wyjściowym są zblokowane. Puściłem muzykę na początku, samej gitary nie mam, szkoda, może będę kiedyś miał, by zobaczył wtedy, jak to sobie współpracuje z gitarą, rzępoli. Aczkolwiek rzępolić próbuję na gitarowych, że tak powiem, piosenkach Metalliki albo tam podobnym Gunsesom. Można się pobawić, posłuchać. Tu mamy 100 nanofaradów, tu mamy 100 nanofaradów, czyli 0,1 mikrofarada, czyli 0,1 mikrofarada. I tu mamy 0,01 mikrofarada, czyli 10 nanofaradów. Tak jak tutaj jest. Tu mamy 2 razy 104, reszta rezystorów. Ten kondensator 100 mikrofaradów na 16 V dodałem jeszcze tutaj przed tą diodą na zasilaniu. Sobie jest. I ta dioda faktycznie w rytm muzyki, tak jak jest to pokazane na jednym z filmów ruskich. Jakiś rosyjski gitarzysta to zrobił i gra na tym i dosyć ładnie to działa. I ta dioda mruga razem z dźwiękiem. Także fajne urządzonko. Płytkę robiłem sobie na szybko. Nie robiłem jakichś tam małych płytek, bo nie ma takiego sensu, żeby wielce się jakoś tym przejmować.
9 V, oczywiście napięcie plus na zewnątrz, czyli negatywny, negative center, foot switch i omijanie efektu. Dioda, która ma dodatkowo mrugać w ramach tego dźwięku gitarowego albo muzyki. Jako dodatek. Można prawdopodobnie, nie wiem, bo być może ta dioda powoduje, że właśnie te Sharpie druty idą przez nią i właśnie jakoś to działa w ten sposób. Albo po prostu jest dodatkowym efektem migania. Nie próbowałem na razie tej diody demontować i nie próbowałem tego, że po zdemontowaniu tej diody czerwonej jak to zagra, bo być może ona jest ważna, a może tylko jest dodatkiem, tego nie wiem. Aczkolwiek może się kiedyś przekonam. I to na tyle. Fuzz gitarowy, tu jest jakiś efekt opóźnienia, także można się bawić i sobie testować.